Bhagavad Gita taka, jaką jest, to jest bardzo wspaniałe święte pismo Indii, z którym ja zetknąłem się, kiedy miałem około 20 lat. I to pismo, kiedy zacząłem je studiować, czytać, okazało się być wielkim, moim życiowym wielkim objawieniem. Nie tylko objawieniem, ale też drogą do wolności. Do wolności od niepokoju, o wolności od niezrozumienia tego, co jest celem życia, nawet tego, można powiedzieć, braku w ogóle takiego zrozumienia czy myślenia w takim kierunku, bo w rzeczywistości można powiedzieć, że we współczesnym świecie, we współczesnym życiu niewiele się mówi o tym, co jest celem życia. Mówimy o tym, że oczywiście powinniśmy się wyedukować, ale niekoniecznie rozmawiamy o tym w sposób filozoficzny, że to jest cel życia, bo życie ma taki cel, tylko to jest jakaś taka jego praktyczna strona i oczywiście nie należy tej praktycznej strony jakby zupełnie zaniedbywać, czy też w ogóle o niej nie rozmawiać, no ale jakby, no właśnie, to nie jest przecież ostatecznie cel życia, bo to życie jest krótkie, ono się kończy, więc co jest? No właśnie, nie rozmawiamy o tym. Bhagavad Gita o tym mówi. Mówi o tym, co jest istotne, co jest ważne. I to jest dla osób, które poszukują zrozumienia rzeczywistości, tego, dlaczego tu jesteśmy, dlaczego się rodzimy, co nas tu spotyka, dokąd idziemy, co jest celem tego życia. Okej. Krishna mówi o tym. Wyjawię ci teraz tę wiedzę najwyższą, najbardziej poufną ze wszystkich, ponieważ jesteś moim bardzo drogim przyjacielem. Słuchaj mnie uważnie, gdyż mówię dla twojej korzyści. Dla twojej korzyści. To, co jest istotne, żeby zrozumieć, ta wiedza, która jest tutaj wyjawiona, objawiona, to nie jest wiedza dla przyjemności, ale jest dla korzyści tego, który otrzymuje tę wiedzę. Pierwszym, który otrzymał tę wiedzę, był Arjuna, do którego Krishna przemawia i objawia te nauki, ale Arjuna jest postawiony w tej sytuacji, dlatego że on niejako reprezentuje nas wszystkich, albo mówiąc inaczej, stwarza możliwość, aby ta wiedza została dla nas wszystkich właśnie przekazana, abyśmy mogli ją usłyszeć, abyśmy mogli zrozumieć, abyśmy mogli otrzymać i dowiedzieć się czegoś o życiu.
Śrila Prabhupada pisze, Śrila Prabhupada to jest osoba, mistrz duchowy, wielki mistrz duchowy, który tutaj widzimy na tym zdjęciu. To jest osoba, która dała Bhagavad Gita temu zachodniemu światu. Oczywiście Bhagavad Gita była już dostępna w świecie zachodu wcześniej, zanim Śrila Prabhupada napisał swoje do niej komentarze, ale ona była trudna do pojęcia. Natomiast Śrila Prabhupada uczynił Bhagavad Gita taka, jaką jest. Przekazał Bhagavad Gita jej nauki w sposób, który rzeczywiście oddaje ducha Bhagavad Gita, ale też w sposób, który umożliwia i ułatwia zadanie tym, którzy chcą przeczytać Bhagavad Gita i dowiedzieć się, czym ona jest i czego ona uczy. Ułatwił to ludziom Zachodu, dlatego tysiące, tysiące, tysiące ludzi z Zachodu było w stanie przeczytać Bhagavad Gita, zrozumieć jej nauki i zastosować je w swoim życiu. Wcześniej no, być może pojedyncze jakieś osoby podejmowały jakąś praktykę jogi na bazie czytania Bhagavad Gity, ale to było bardzo niejasne, nieokreślone i bardzo rzadkie. Natomiast teraz tysiące ludzi po przeczytaniu Bhagavad Gity rozumie, co dalej ma czynić ze swoim życiem. Tutaj następny werset mówi nam Pan Krishna: Manmana bhava mad bhakto matyaji mam namaskuru mame vaishyasi satyam te pratijane priyusime. Tutaj już bardzo konkretnie wyjaśnia to, co powinniśmy robić, jak powinniśmy żyć, co powinniśmy myśleć. Pan mówi, zawsze myśl o mnie. Czyli Krishna mówi, zawsze myśl o mnie. Moglibyśmy się zapytać, a dlaczego mam myśleć o nim? Dlaczego mam myśleć o Krysznie? Czemu nie mam myśleć o sobie albo o innych sprawach? No właśnie, to są nauki Bhagavad Gity. One nas doprowadzają do pewnej konkluzji i ta konkluzja nie jest przypadkowa. Do tego jeszcze dojdziemy. Zawsze myśl o mnie i zostań moim wielbicielem. Czcij mnie i oddawaj mi hołd. A bez względu przyjdziesz do mnie. Obiecuję ci to, ponieważ jesteś mi bardzo drogim przyjacielem. Czyli teraz widzimy, Krishna mówi tu, co mamy robić? Mamy o nim myśleć, mamy być jego wielbicielem, czcić go, składać mu hołd. I jeśli to zrobimy, to Krishna mówi, co się też stanie, jaki będzie rezultat tego. Jeśli podejmiemy się takich działań, co będzie rezultatem, że przyjdziemy do niego. Krishna to obiecuje. Pan, Najwyższy Pan, Bóg, On obiecuje coś. No, wiele obietnic w tym świecie danych jest łamanych. Ale jeśli osoba o wielkim statusie coś mówi, to najprawdopodobniej będzie to spełnione. Jeśli mówi to Bóg, możemy mu zaufać. Więc Krishna mówi, że przyjdziemy do Niego. Czy jakaś oferta.
Nie znaczenie. Śrila Prabhupada pisze, istota najskrytszej wiedzy polega na tym, że należy zostać czystym wielbicielem Kryszny, zawsze myśleć o nim, jemu ofiarowywać wszystkie swoje czyny. Nie znaczy to, że trzeba zostać oficjalnym medytatorem, ale należy tak ukształtować życie, aby zawsze mieć okazję do myślenia o Krysznie. No właśnie, czyli nie chodzi o to, że to jest coś niepraktycznego, że należy usiąść teraz w medytacji i medytować o Krysznie i nic więcej. Nie. Ale należy tak ukształtować życie, aby zawsze mieć okazję do myślenia o Krysznie. Czyli cokolwiek robimy, innymi słowy, i to jest właśnie tajemnica czy sekret bhakti yogi, żeby tak ukształtować życie, żeby ono było połączone z Bogiem, z Kryszną, żebyśmy robili wszystko dla Kryszny. Wówczas będziemy o nim myśleć. To jest tak, jak kiedy młody chłopiec zakochuje się w dziewczynie i on dalej robi swoje rzeczy, studiuje czy coś tam, ale on cały czas o niej myśli, bo jest zakochany. Należy zawsze postępować w taki sposób, aby wszystkie codzienne czynności miały związek z Kryszną. I tak zorganizować swoje życie, aby przez 24 godziny na dobę myśleć o Krysznie. I Pan obiecuje, że każdy, kto posiada taką czystą świadomość Kryszny, z pewnością powróci do siedziby Kryszny, gdzie będzie obcował z nim twarzą w twarz. To jest bardzo ważne też. Tutaj jest, <clears throat> Śrila Prabhupada wyjaśnia, że my możemy wrócić, czy udać się do siedziby, do miejsca, w którym będziemy przebywać z Kryszną twarzą w twarz. To nie jest tak, że wyzwolenie ze świata materii, ze świata iluzji oznacza wtopienie się w jakiś blask i stanie się częścią tego blasku. Nie, my wracamy do miejsca, do którego należymy, miejsca, w którym będziemy dalej istnieć jako osoby, ale nie jako osoby, które doświadczają cierpienia i niedoli tego świata materialnego. Tam nie ma cierpienia. Tam możemy iść z Kryszną twarzą w twarz. Ta najskrytsza część wiedzy została wyjawiona Arjunie, ponieważ jest on drogim przyjacielem Kryszny. Każdy, kto bierze przykład z Arjuny, może zostać drogim przyjacielem Kryszny i osiągnąć tę samą doskonałość, co Arjuna. No i właśnie, to jest to, o czym mówiłem wcześniej, że Arjuna przyjmuje tę wiedzę i my, jeśli pójdziemy w jego ślady, jeśli skorzystamy z tej wiedzy, możemy osiągnąć doskonałość, taką samą doskonałość Arjuna. Słowa te podkreślają, że należy skoncentrować swój umysł na Krysznie, jego oryginalnej dwurękiej formie, niebieskawym chłopcu o pięknej twarzy z pawim piórkiem we włosach i grającym na flecie. Piękna postać Kryszny. Tutaj mamy taką właśnie postać Kryszny. I to jest właśnie Kryszna, piękny Kryszna, to jest świat duchowy. Śrila Prabhupada mówił, że te obrazki są oknami do świata duchowego. Możemy zobaczyć świat duchowy. Tak wygląda Kryszna.
I on tutaj mówi, zawsze myśl o mnie, zostań moim wielbicielem, czcij mnie i składaj mi hołd. W ten sposób na pewno przyjdziesz do mnie, obiecuję ci to jako memu bardzo drogiemu przyjacielowi. To jest właśnie to, o czym teraz rozmawiamy, co czytamy, co studiujemy tutaj. To, że to jest piękny Kryszna w towarzystwie swoich przyjaciół. W świecie duchowym przyjaciel Kryszny to może być kwiatek, to może być motylek, to może być paw, może być drzewo, może być krówka i może być inny chłopiec, pasterz albo ktokolwiek. Świat duchowy jest miejscem niezwykłym, dlatego że tam nie ma ignorancji, nie ma niewiedzy, dlatego te wszystkie żywe istoty, które tam są, które widzimy tutaj, nawet trawa czy kwiatki, one są w pełni świadome. Ich świadomość nie jest różna od świadomości innej żywej istoty, która ma ciało na przykład pawia albo człowieka. Świat duchowy to świat miłości i tej miłości doświadczamy niezależnie od tego, w jakiej postaci tam jesteśmy. Pod jaką postacią, jakie ciało mamy. Możemy mieć ciało mrówki albo muchy jakiejś może, albo czegoś takiego, ale ona jest w pełni świadoma. Nie jest żywa istota w świecie duchowym, nie jest niczym ograniczona. I ona może doświadczać niezależnie od tego, jaką rolę tam pełni, doświadczać będzie miłosnego związku, pełnego szczęścia, miłości i wiedzy z Kryszną. I to jest coś bardzo niezwykłego i wspaniałego i pięknego. Opisy Kryszny można znaleźć w Brahma Samhicie i innej literaturze. Należy skupić swój umysł na oryginalnej formie Boga Krysznie. Nie powinno się nawet zwracać uwagi na inne formy Pana. Pan ma wiele różnych form, takich jak Vishnu, Narayana, Rama, Varaha i tak dalej, ale wielbiciel powinien skoncentrować swój umysł na formie Kryszny, która obecna była przed Arjuną. To skoncentrowanie umysłu na Krysznie stanowi najskrytszą część wiedzy, która została wyjawiona Arjunie dlatego, że był on najdroższym przyjacielem Kryszny. Zobaczcie tutaj jeszcze to, co powiedział wcześniej Prabhupada, że <clears throat> ta najskrytsza wiedza została wyjawiona Arjunie, ponieważ jest on drogim przyjacielem Kryszny. Każdy, kto bierze przykład z Arjuny, może zostać drogim przyjacielem Kryszny. I osiągnąć tę samą doskonałość co Arjuna. Każdy może zostać drogim przyjacielem Kryszny. Każdy. Nie ma możliwości takiej, że to jest niemożliwe. Nie ma takiej opcji, że jest jakieś ograniczenie. Każdy może zostać drogim przyjacielem Kryszny i wejść w związek, miłosny związek z Kryszną. I to, moi drodzy, jest celem życia. To jest celem ludzkiego życia. Rozwinięcie naturalnej miłości do Boga. Powrót do Kryszny. Dlatego, że to życie tutaj, które mamy, w którym tutaj jesteśmy, to życie materialne, życie, w którym się pojawiamy, ono się kończy. Przychodzi śmierć. Pewnego dnia wszystko jest skończone. Cokolwiek tutaj zbudujemy, Możemy mieć wspaniałą firmę, żonę, dzieci, ale cały czas mija czas. Czas leci, czas leci, leci, nieubłaganie. Nie chcemy, żeby on tak leciał. Wolelibyśmy, żeby się zatrzymał. Ale czas nieubłaganie leci, nie zatrzymuje się i pewnego dnia każdy z nas musi odejść. Ale gdzie odchodzimy? Dokąd? Co się dzieje dalej? O tym właśnie traktuje Bhagavad Gita. Ona mówi o tym, że w rzeczywistości my wychodzimy z tego materialnego ciała. To ciało, ono się rozpada, nie? Mamy ręce, w pewnym momencie już ich nie ma, ale to nie znaczy, że nas nie ma. My dalej jesteśmy, my dalej istniejemy, my żyjemy. Coś się z nami dzieje, gdzie idziemy? To zależy od tego, jak żyjemy teraz, co myślimy i o czym myślimy. To te myśli i te pragnienia nas zabierają gdzieś. Teraz jeśli będziemy myśleć o Krysznie i skupimy się na Krysznie, czyścimy swoje serca, to Kryszna mówi, że przychodzimy do Niego. A przyjście do Niego oznacza, że nie wracamy do tego świata tymczasowości. Możemy wejść do obszaru, który jest obszarem wieczności. Tam nie ma goryczy istnienia, która tutaj nam się czasem pojawia. Tam jest życie pełne szczęścia, tam jest życie wieczne, tam jest życie doskonałe. I do tego skłania nas Kryszna. Wiedząc, że jest to dla naszej korzyści. On sam jest w korzystnej sytuacji. On nie potrzebuje tego wszystkiego, całej tej wiedzy. On ją ma w sobie i on jest w tej doskonałej sytuacji, ale on widzi, jak my bardzo tutaj cierpimy. Dlatego przychodzi, aby łaskawie opowiedzieć nam swoją historię. Historię swojej duchowej siedziby, do której my tak naprawdę należymy i do której powinniśmy powrócić. Że Kryszna wyjawia nam, łaskawie objawia nam wszystko i zaprasza do siebie. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. To jest mantra. Święte imiona Boga są sposobem na to, żeby o Nim zawsze pamiętać. To jest medytacja. Cokolwiek robimy, gdziekolwiek żyjemy, jakkolwiek działamy, możemy zawsze myśleć o Krysznie, intonując Jego święte imiona i skupiając się na Jego postaci. Hare Krishna. Jeśli macie jakieś pytania, to piszcie. Ja bardzo chętnie spróbuję na każde z pytań odpowiedzieć.